Hej, chcę Wam dzisiaj pokazać przepis na takie japońskie kanapki na słodko z bitą śmietaną i truskawkami, które nazywają się ICHIGO sando. Myślę, że osoby, które były w Japonii, to kojarzą te urocze kanapki, nie tylko z truskawkami, ale z truskawkami są takie najbardziej, że tak powiem, znane. To taki flagowy przepis właśnie sando. Można też zjeść na przykład z pastą jajeczną, czyli to będzie takie tamago sando i również jest to popularna taka przekąska dostępna w różnych sklepach w Japonii. Ale z tej racji, że mamy okres jeszcze truskawkowy, czyli mój ukochany sezon, i obiecałam Wam już dawno temu ten przepis, bo miałam kilka pytań właśnie o ICHIGO sando. To dzisiaj go wykonuję. Przepraszam, że z opóźnieniem. Wiem, że szczyt sezonu truskawkowego mam nadzieję, że jeszcze trwa. Mam <laughs> nadzieję, że już nie za nami. Ale no, dużo się działo, niekoniecznie dobrego w ostatnim czasie, więc z tym lekkim opóźnieniem nagrywam Wam właśnie ten filmik i biorę się za pracę. Jeszcze wspomnę, że do tego przepisu oczywiście potrzebny jest nam chleb tostowy. Chleb tostowy japoński, czyli tak zwany shokupan, chyba jest nie do kupienia w Polsce. W sensie ja go nie spotkałam, jeśli go spotkaliście, to koniecznie dajcie mi znać. Ale ja z tego względu, że nie widziałam po prostu takiego mlecznego, bardziej słodkiego chleba tostowego właśnie na półkach w sklepie tutaj w okolicy, to postanowiłam upiec swój chleb właśnie japoński, mleczny, tostowy. Jeśli Wam nie przeszkadza taki, wydaje mi się, lekko octowy smak tego takiego standardowego chleba tostowego, który możemy znaleźć właśnie powszechnie w sklepach, to możecie użyć takiego, ale nie za bardzo Wam polecam z dwóch względów. Właśnie z powodu tego takiego innego posmaku oraz z tego względu, że jest on cienko pokrojony. Możecie kupić pewnie w jakichś rzemieślniczych piekarniach takie całe bochenki chleba tostowego, więc to na pewno by się lepiej sprawdziło, bo do tego przepisu potrzebne są nam takie grubo krojone, mniej więcej 3 centymetrowe właśnie kawałki chleba tostowego. Także z tym nieco przydługawym wstępem biorę się za szypułkowanie, a właściwie to w trakcie tego pozbawiania szypułek moich pięknych truskawek mogę do Was mówić. Odnośnie jeszcze tego samego kremu do ICHIGO sando, to dostałam ostatnio taki komentarz od jednej właśnie mojej obserwującej, że wróciła z Japonii i próbowała właśnie odtworzyć ten przepis, robiąc bitą śmietanę, właściwie ubijając po prostu samą bitą śmietanę i smak jej tak za bardzo nie podszedł, w sensie nie przypominał za bardzo tego, do którego się przyzwyczaiła już będąc w Japonii. I powiem Wam, że opcje są trzy.
Ja preferuję taki właśnie bardziej gęsty krem, a wydaje mi się, że po prostu ubijając samą bitą śmietanę, będziemy mieli taki no nieco lżejszy, że tak powiem, krem, taki bardziej taką chmurkę, która no, pasuje oczywiście do tego dania, do tych kanapek, ale wydaje mi się, że jeśli połączymy właśnie bitą śmietanę z kremem mascarpone, czyli sposobem, jaki dzisiaj właśnie Wam pokażę, lub z jogurtem, jeśli ktoś lubi takie no nieco przełamane smaki, właśnie takim lekkim, kwaskowatym smakiem właśnie jogurtu, który według mnie bardzo pasuje do truskawek. Ja uwielbiam truskawki właśnie z jogurtem, <laughs> przyznam się szczerze, też z odrobiną cukru. Lub jeszcze z trzecią opcją, czyli takiego zwykłego serka, na przykład w typie z Philadelphia, to dzięki właśnie takim połączeniom te nasze kremy będą cięższe, takie bardziej zbite i według mnie no, bardziej będą naśladowały ten oryginalny krem, który jest używany właśnie w Japonii. I z takimi trzema opcjami się spotkałam i takie trzy opcje Wam mogę tutaj właśnie polecić, jeśli nie chcecie mieć takiego, wiecie, lekkiego, śmietankowego kremu. Ok, truskawki już są gotowe. Zaraz biorę się za ubijanie bitej śmietany z kremem mascarpone oraz cukrem. Teraz przygotujemy sobie nasz krem, czyli do miski wlejemy sobie zimną z lodówki śmietankę, najlepiej 36, ale 30 też się sprawdzi. Ważne, żeby to była śmietanka do ubijania. Oraz ja dodam krem mascarpone. Ja sobie przygotuję od razu większą ilość, bo będę miała po prostu już gotową śmietankę na jutro, na gofry <laughs> dla mojej córeczki rano. Także zużyję sobie już całą śmietankę, ale Wam wystarczy 200 ml takiej śmietanki. Z mascarpone mniej więcej 100 gramów powinno Wam wystarczyć. Dodajemy troszkę cukru, oczywiście w zależności od preferencji. Ja jeszcze zawsze dosypuję troszkę cukru waniliowego, tak dla smaku. Wrzucamy teraz nasz serek mascarpone. Ja, tak jak wspomniałam, robię od razu większą porcję, a w opisie napiszę Wam, jakie proporcje będą Wam potrzebne.
Ok, nasz krem już jest gotowy, powinien być taki zbity, nie powinien się przemieszczać po ubiciu. A co do truskawek, to jeszcze Wam zapomniałam wspomnieć, żebyście zwrócili uwagę na ich wielkość, żeby były one podobnej wielkości, bo będzie nam to potrzebne głównie ze względów estetycznych, ale również po to, żeby tą kanapkę dało się nam bez problemu domknąć, żeby nie było zbyt dużej różnicy poziomów. W sensie, gdybyśmy mieli zbyt dużą truskawkę, a obok malutką, to kanapka mogłaby nam się nieco rozjechać, a na pewno straciłaby na estetyce. Także polecam Wam wybór względnie podobnych wielkościowo truskawek, przynajmniej żeby były podobne w każdej kanapce. Także teraz sobie czekam, aż chlebek, który upiekłam, bo wcześniej Wam wspomniałam, że sama upiekłam chleb mleczny japoński, nam się wystudzi. Jest troszkę ciepły, także poczekam, aż całkowicie się wystudzi, później go wyciągnę. Zobaczycie w tym poprzednim filmiku dotyczącym właśnie tego chlebka, jak wygląda w środku. A gdy wystygnie, to pokroję go na części, posmaruję kremem, włożę truskawki i zobaczymy, jaki będzie efekt końcowy mojego Ichigo Sando. Chciałam się Wam również w tym filmiku pochwalić, że chlebek wyszedł mi idealny, wyszedł przepiękny, z idealną teksturą, idealną miękkością, wilgocią. Naprawdę <laughs> jestem bardzo zadowolona z końcowego efektu, bo nie spodziewałam się, że będzie aż tak spektakularny. Teraz wezmę się za krem, w sensie za nadziewanie naszych tostów kremem i truskawkami. Później włożę całość do lodówki i na koniec oczywiście pokażę Wam, jak wyglądają Ichigo Sando w moim wydaniu. Nasz chlebek pokroimy sobie na takie mniej więcej 2-3 centymetrowe kromki. Od razu zrobię dwa takie sandwicze dla siebie i dla męża. Córeczce też oczywiście dam spróbować, chociaż nie wiem z jakiego powodu, ale coś za truskawkami nie przepada, <laughs> czego nie jestem w stanie zrozumieć, ale może musi do tego dojrzeć. Ok. Teraz zaczniemy nadziewanie naszych kanapek kremem. Teraz nakładamy drugą warstwę kremu.
I przykrywamy naszą kolejną kromką. I teraz potrzebna nam będzie taka folia do żywności. A jak pewnie zauważyliście, te sando nie mają skórek, bo po prostu w Japonii się odcina te skórki, po to, żeby wyglądało to wszystko ładniej, estetyczniej. Ja oczywiście tych skórek nie będę wyrzucała, tylko po prostu je zjem. Ten chlebek troszkę nam złapie wilgoci od kremu. Musimy go troszeczkę przycisnąć. Jeśli mielibyśmy zapomnieć, w jakim kierunku układaliśmy truskawki, to warto je sobie zaznaczyć. Czyli w taki <laughs> sposób później będę chciała ciąć nasz chlebek. A teraz sando idzie na 30 minut do lodówki. Sprawdźmy, czy nasze ICHIGO sando jest już gotowe. Powiem Wam szczerze, że ja na Waszym miejscu, mając takie mniejsze foremki, bo jednak te japońskie foremki do chleba tostowego są po prostu większe, są szersze, nie obcinałabym tych skórek, bo jednak obcinając skórki otrzymujemy wtedy naprawdę malutkie kanapeczki, a przy okazji ryzykujemy tym, że nam się troszeczkę rozlecą. Coś się wydarzyło po części właśnie w mojej pierwszej kanapce, także ja bym zostawiła je tak. Wyglądają również pięknie. Mnie taka ciemniejsza skórka w ogóle nie przeszkadza, tak czy siak ją zjem, bo po prostu nie będę wyrzucała chleba, nie będę wyrzucała jedzenia. Także w takich domowych warunkach polecam Wam zrobienie właśnie takiego ICHIGO sando, przekrojenie jeszcze folii, bo wtedy nam się te kanapeczki po prostu nie rozwarstwiają. Dajcie znać w komentarzu, jakie Wy macie pomysły na sando, jakie owoce byście dodali. Mnie do głowy przychodzi jeszcze wersja z kiwi, Oraz może z jakimiś borówkami, winogrono, może też by pasowało. Także czekam na Wasze propozycje, chętnie się zainspiruję, bo <laughs> nie ukrywam, że ten chlebek sprawił mi bardzo dużo satysfakcji. W sensie pieczenie tego chlebka bardzo mnie ucieszyło, poprawiło mi humor. Także będę chciała go piec znacznie częściej i przydadzą mi się Wasze właśnie pomysły na nadzienie. Także dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia w kolejnym filmiku.